Robert E. Howard. Przekleństwo złotej czaszki. Rotat z Lemurii umierał. Krew przestała już płynąć z głębokiej, zadanej mieczem rany pod sercem, ale łomotała mu w skroniach jak uderzenie bębna. Rotat leżał na marmurowej posadzce. Dookoła niego wznosiły się granitowe kolumny, a srebrny bożek spoglądał rubinowymi oczami na leżącego u jego stóp człowieka. Na podstawach kolumn były wyrzeźbione wizerunki przedziwnych potworów. Wokół świątyni rozbrzmiewały tajemnicze szmery. Drzewa, które ją otaczały, skrywały ten dziwny chram, wyciągając nad nim swe długie, falujące konary, ożywione drżeniem szeleszczących na wietrze liści. Od czasu do czasu z wielkich czarnych róż osypywały się ciemne płatki. Rotat umierał i słabnącym głosem przeklinał swoich zabójców. Wiarołomnego króla, który go zdradził, i wodza barbarzyńców, Kula Atlantydę, który zadał mu śmiertelny cios. Wyznawca bezimiennych bogów, umierający w nieznanej świątyni na zalesionym stoku najwyższej góry Lemurii. Źrenice Rotata płonęły straszliwym, zimnym blaskiem. Oczami duszy oglądał kalejdoskop dni sławy i chwały. Aplauz wyznawców, ryk srebrnych trąb, szepczące cienie potężnych i tajemniczych świątyń, gdzie przemykały niewidzialne skrzydła, a potem intrygi i rzeź dokonana przez najeźdźców. Śmierć. Rotat przeklął króla Lemurii, króla, któremu wyjawił przerażające i prastare tajemnice oraz okryte mgłą zapomnienia okropności. Był głupcem, zdradzając swoją moc Słabeuszowi, który obawiając się go, zwrócił się po pomoc do obcych władców. Jakże dziwne wydawało się, że to on, Rotat z księżycowego kamienia i Asfodela, czarnoksiężnik i mag, leży na marmurowej posadzce z trudem łapiąc oddech, jako ofiara najbardziej realnej ze wszystkich gróźb, ostrego miecza w krzepkiej dłoni.
Rotat przeklął niedoskonałość ciała. Czuł, jak jego mózg pogrąża się w niebycie i przeklął wszystkich ludzi ze wszystkich światów. Przeklął ich na Hotata i Helgora, na Ra, Ka i Walka. Przeklął wszystkich ludzi żywych i umarłych i wszystkie nienarodzone jeszcze pokolenia na milion wieków naprzód w imię Wramma, Jagtanoga oraz Kamma i Kultasa. Przeklął ludzkość na chram czarnych bogów, na tropy żmijopodobnych, na szpony władców małp i oprawione w żelazo księgi Szuma Gorat. Wyklął dobroć, piękno i światło, wymawiając imiona bogów zapomnianych nawet przez kapłanów Lemurii. Wezwał czarne, potworne cienie dawnych światów i czarnych słońc, wiecznie kryjących się poza gwiazdami. Czuł gęstniejącą wokół niego ciemność. Życie szybko zeń uchodziło. I czuł wciąż zaciskający się wokół krąg oczekujących na jego przyjście demonów o tygrysich szponach. Widział ich ciała uformowane z gęstego mroku i wielkie, czerwone jaskinie ich ślepi. Za nimi czaiły się białe cienie tych, którzy pośród okropnych tortur umarli na jego ołtarzach. Niczym cienie unosiły się w blasku księżyca niezliczonymi zastępami, wpatrując się w niego wielkimi, świetlistymi oczami i milcząco oskarżając. Rotat bał się, a przez to bluźnił coraz głośniej i coraz okropniej. W ostatnim straszliwym przypływie wściekłości zaklinał swoje własne kości, by siały śmierć i przerażenie wśród człowieczych synów. Jednak mówiąc to, wiedział, że upłyną całe lata i wieki, a jego kości obrócą się w proch w tej zapomnianej świątyni, nim stanie w niej stopa jakiegokolwiek człowieka. Zebrał więc wszystkie opuszczające go siły w ostatniej inwokacji do straszliwych istot, którym służył, aby dokonał się ostatni czar. Wypowiedział mrożące krew w żyłach zaklęcie. Straszne imię. Niebawem poczuł drgnienie potężnych mocy, jakie przywołał. Czuł, jak jego kości stają się twarde, a zarazem kruche. Ogarnął go chłód zimniejszy od najstraszliwszego ziemskiego zimna i Rotat znieruchomiał. Liście szeptały, a srebrny bożek śmiał się, spoglądając na to zimnymi klejnotami oczu.
Lata rozciągnęły się w wieki, wieki w tysiąclecia. Zielone oceany wzbierały, kreśląc epicki poemat w szmaragdzie, a jego rytm był straszliwy. Trony runęły i srebrne trąby zamilkły na zawsze. Ludzkie rasy przeminęły jak dym unoszący się nad jesiennym ścierniskiem. Szumiące, nefrytowo-zielone morza pochłonęły ziemię i wszystkie szczyty, nawet najwyższą górę Lemurii. Mężczyzna odsunął zwisające pnącza i wytrzeszczył oczy. Gęsta broda zasłaniała mu twarz, a błoto oblepiało buty. Nad nim i dookoła niego ciągnęła się gęsta, tropikalna dżungla, roztaczająca swoje duszne i egzotyczne opary. Wokół płonęły i pachniały orchidee. W szeroko otwartych oczach przybysza pojawiło się zdumienie. Zerknął między potrzaskane granitowe kolumny na kruszącą się marmurową posadzkę. Pnącza wiły się gęsto, niczym zielone żmije między tymi kolumnami i rozpościerały swe paskudne łodygi na podłodze. Dziwny bożek, dawno spadły z pękniętego piedestału, leżał na posadzce i patrzył nieruchomymi, czerwonymi oczami. Mężczyzna spostrzegł odrażający posąg i zadygotał. Z niedowierzaniem spojrzał jeszcze raz na rzecz leżącą opodal na marmurowej posadzce i wzruszył ramionami. Wszedł do świątyni. Patrzył na rzeźby na podstawach posępnych kolumn, zdziwiony ich niesamowitym i nieprawdopodobnym wyglądem. Zapach orchidei unosił się nad wszystkim niczym dusząca mgła. Ta mała, gęsto porośnięta, bagnista wysepka była niegdyś wierzchołkiem wielkiej góry, rozmyślał mężczyzna, zastanawiając się, jaki dziwny lud wzniósł tę świątynię i pozostawił tę potworną rzecz leżącą przed spadłym z postumentu bożkiem. Pomyślał o sławie, jaką powinny mu przynieść te odkrycia, o szacunku wielkich uniwersytetów i poważnych towarzystw naukowych. Pochylił się nad szkieletem, zauważając nieludzko długie kości palców, dziwnie uformowane stopy, głębokie jamy oczodołów, wystającą kość czołową i kształt wielkiej, kopulastej czaszki, w straszliwy sposób różniącej się od człowieczej. Jaki dawno nieżyjący artysta stworzył to niezrównane dzieło? Pochylił się niżej, spoglądając na zaokrąglenia i wklęśnięcia stawów oraz na wgłębienia płaskich powierzchni w miejscach, gdzie niegdyś były wiązadła mięśni.
Wybałuszył oczy, gdy pojął zdumiewającą prawdę. Nie miał przed sobą dzieła sztuki. Ten szkielet był niegdyś okryty ciałem i poruszał się, mówił, żył. To przecież niemożliwe, buntował się oszołomiony umysł odkrywcy, gdyż te kości były ze szczerego złota. Orchidee kołysały się w cieniu drzew. W świątyni zalegał purpurowo-czarny mrok. Zdziwiony człowiek pochylił się nad kośćmi. Skąd miał wiedzieć o czarach dawnego świata, wystarczająco potężnych, by służyć niesłabnącej nienawiści i oblekających ją w konkretny kształt, niepodatnych na niszczące działanie czasu? Człowiek położył rękę na złotej czaszce. Nagle okropny krzyk przerwał zalegającą ciszę. Mężczyzna zachwiał się, zrobił jeden niepewny krok i runął jak długi na porośniętą pnączami posadzkę. Deszcz orchidei spadł na jego drgające ciało. Umierając, bezwiednie darł na strzępy ich delikatne płatki. W zapadłej ciszy ze złotej czaszki leniwie wypełzła żmija. Jeśli spodobało Ci się nagranie, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Zajrzyj też na moją stronę Patronite. Linki w opisie filmu.